W Trzeszczynie spłonął dom strażaka budowany wspólnymi siłami przez trzy pokolenia. Pogorzelcom można pomóc, wpłacając datki na konto zbiórki. Wciąż aktywna jest zbiórka pieniędzy na odbudowę domu, który spłonął w pożarze na początku grudnia. Ogień pochłonął dorobek rodziny, która włożyła cały wysiłek i oszczędności w jego budowę. Dom był na etapie wykończenia, rodzina lada moment miała się do niego wprowadzić. Niestety strażakom nie udało się w porę opanować ognia i po wielkich marzeniach pozostał tylko popiół. Dom budował strażak oraz jego ojciec, który również pracował w tym zawodzie. Panowie przez lata czuwali nad bezpieczeństwem lokalnej społeczności, gasili pożary, w czasie powodzi ratowali dobytki. Teraz to oni potrzebują pomocy. Zbiórkę założyła nastoletnia córka strażaka, która zwraca się o pomoc do wszystkich mieszkańców i ludzi o dobrych sercach. Każda złotówka przybliży ich do odbudowy upragnionego domu.